Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj będą trzy zdrapeczki, miętowa kasa, dużo szczęścia i super siódemka. Także zobaczymy, z której mi się w ogóle poszczęści, czy w ogóle mi się dziś poszczęści. Także zaczniemy od tych mniejszych, od miętowej kasy. Dziś nie mam szczęśliwej złotówki. Wygrywające liczby to 51 i 38. No i zaczynamy. 39 było blisko. 54, 17 i 19. 45, 57, 58 i ostatnie 44. No niestety, w tej zdrapce nam się nie poszczęściło. Kosztowała 2 zł. Może w drugiej mi się bardziej poszczęści. Mamy znaleźć siódemkę i wygrywamy do niej przypisaną kwotę. Jeżeli znajdziemy taką różową siódemkę bądź czerwony, no nie wiem, mi się odbija tutaj na różowy, to wygraną przypisaną do niej pomnażamy. Także tu zaczniemy od wygranej. W ogóle źle jest nadrukowane. <clears throat> 77 zł na numer 3.
777 na numer 6. No, czwóreczka. No na razie nic nie wygrywamy. 8, 4 złote na dziewiątkę, 77 na piątkę. No i teraz ostatnie. Oby się poszczęściło. Możemy wygrać 4 i co to będzie? Numer 2. No niestety nie wygrywamy w tej zdrapce. No dobra, to bierzemy teraz. To teraz zdrapka dużo szczęścia za piątkę. I tak, wygrywające liczby. W ogóle zielony, mój ulubiony kolor. 32, 26, 13 i 23. No dobra, to zaczynamy od pierwszej i mamy tutaj szóstka. Możliwa wygrana 25 zł. No niestety. Tutaj mamy 400 zł na 28. 100 zł na dziewiątkę. 200 zł na numer 20. 200 zł na 11. Nadal nic. No dobra. To jedziemy dalej. 25 zł na 8. 100 zł na 30. Nadal nic. 200 tysięcy na 21. Również nic.
I 50 zł na 33. Boże, jak blisko było. No i dobra, i teraz ostatnie 400 zł. No to na pewno nie. Na numer 19. No i w tej zdrapce również mi się nie poszczęściło, także no niestety jestem 5, 7, 9 zł w plecy. No cóż, trudno, może następnym razem będzie lepiej. No nic. To ja się z Wami, kochani, na tę chwilę żegnam. Do usłyszenia. I to mówiła SantiTis. Oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i oglądania moich filmów. Także pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się, słyszymy. Pa, pa!